No i tutaj tak naprawdę mamy dwie osoby, które zasługują na to miano. Niebezpieczne zachowanie dwóch nastolatek, które cierpią na syndrom smartfonowych zombie. Ograniczona widoczność nocą, przechodzenie przez jezdnię w niedozwolonym miejscu, włączony ekran smartfona. Można powiedzieć, tym razem się udało, akcentując na tym razem, Marku.
Tak, ale widać tam po lewej stronie martwe pole, to znaczy, że jesteśmy gdzieś przy blisko skrzyżowania, że te przejście dla pieszych nie musi, nie może być wcale w dalekiej odległości. Jest F-ka wskazująca na możliwość wykonania skrętu w lewo, więc tak naprawdę zabrakło chyba kilku metrów, może trochę wyobraźni, albo po prostu woda w głowie u nastolatek, które w okolicy gdzieś mieszkają, przechodzą tamtędy na co dzień. Też demotywujące jest to, że one są dwie. Być może gdyby była jedna, to zachowałaby się bardziej odpowiedzialnie, a tak jedna przed drugą chce troszeczkę się popisać i a idziemy sobie tutaj, co nie. Często obserwuję takie sytuacje na skrzyżowaniach, że idzie jakaś grupka, jeden przebiega na czerwonym świetle, ale pozostali stoją, a ten po drugiej stronie ulicy, <laughs> ha, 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 cieniasy, boją się przejść, tak? Nie, to on wychodzi tak naprawdę na głupka, a nie ci, którzy zostali, bo oni zachowali się zgodnie z, z przepisami. Warunki nocne mogą tutaj powodować jeszcze dodatkowe zagrożenie, że te dziewczyny są niewidoczne. Smartfon, o którym wspomniałeś, być może, że uratował im życie.
Dziękuję, że to powiedziałeś. Natomiast pozwól mi na puentę, która w nawiązaniu do tego, co przed chwilą powiedziałeś, będzie brzmiała następująco. Woda w głowie, włączony ekran smartfona, no to jest tak naprawdę gotowa recepta na to, żeby na drodze było niebezpiecznie.